Ten film rozgrywa się w klinice, w której kilka pielęgniarek przysięga, że kamera uchwyciła coś niewytłumaczalnego. Ten materiał został nagrany przez pracownika, który lubi dokumentować zabawne momenty w pracy. Mimo iż posiada masę takich filmów, to jest jedno nagranie, o którym nie może przestać myśleć. czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Jenna wyjmuje telefon i nagrywa dziecięcy głos. Warto również wspomnieć, że w tej klinice nie leczy się dzieci.
I mean, that was clear though. Like, that was super clear.
There it goes again.
Super clear.
There it goes again.
Do you think it's funny? Is this a yeah? Stop it. And then the freaking phone rings.
Możemy usłyszeć cichy głos dochodzący z jakiegoś miejsca w klinice. Mimo to dźwięk jest na tyle charakterystyczny, aby rozpoznać, że nie jest to głos innej osoby w pomieszczeniu, tylko brzmi jak gadające dziecko. Najdziwniejsze jest to, że również odpowiada na pytania zadawane przez pracowników. Kilka dni po tym incydencie z głosem, jeden z pracowników zarejestrował to.
Do it again. I'm shaking. <sighs> Jesus Christ. Come on. You can do it. <clears throat> Move it. Come on, move it. <gasps> What the f***? Stop. Stop. Move it. Come on. Can you knock it down? You can knock it down. Come on. Y'all, it... Come on. Y'all, that box is f***ing moving.
I can't even see this. Come on. Stop. Nope. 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 We're done. We're done.
Jedno z pudełek samoczynnie się porusza, aż w końcu spada na ziemię. Ten incydent przeraził na tyle mężczyznę, że postanowił opuścić to pomieszczenie. To wydarzenie w połączeniu z głosem dziecka sprawiło, że personel uwierzył, że klinika jest nawiedzona. Ty, co drogi widzu, o tym myślisz? Daj znać w komentarzu. W czwartkowe popołudnie gdzieś w Teksasie kobieta Kiki Clemens zaczyna wariować. Stara się zachować spokój, ale biorąc pod uwagę to, co się właśnie wydarzyło, po prostu nie może. Na podwórku wydarzyło się coś dziwnego, dlatego kobieta wyciągnęła telefon, aby to zarejestrować, bo najprawdopodobniej nikt by jej w to nie uwierzył. Jednak najdziwniejsze rzeczy dzieją się w jej szopie.
The light is off. Everything is super tight locked.
Mimo iż ten budynek jest zamknięty, jej pies Dutch zawsze wpatruje się w szopę. Jak twierdzi Kiki, zawsze jest skupiony na patrzeniu na coś, czego ona nie widzi. Mimo iż uważa to za dziwne, nigdy nie przyszłoby jej do głowy, że może mieć to związek ze zjawiskiem paranormalnym, aż do niedawna. Gdy kobieta bawi się z psem, nagle drzwi od szopy samoczynnie się otwierają.
That was hella weird. There's literally no way that door just opened by itself. What the hell? Y'all, like, I really don't get freaked out, but that really just... That door has a keypad lock on it. Like, and it's actually hard to get in. Dutch, where are you going? Don't leave me. There's like... What? Why did you just jump like that? Why did... Baby! Y'all, do you see her?
What the f is going on? Yo!
Nie wiadomo dlaczego, ale Dutch jest wpatrzony w miejsce za drzwiami. Najwyraźniej nikogo tam nie ma, ponieważ pod drzwiami nie widać stóp czy też butów. Jest również jedna rzecz, która przeraziła samą Kiki, ponieważ pies nie patrzy bezpośrednio na drzwi, tylko na coś nad nimi. Cokolwiek tam jest, musi być wysokie. Wszyscy wiemy, że zwierzęta potrafią widzieć więcej niż my ludzie, także jak myślisz, czy rzeczywiście jest to coś paranormalnego, czy da się to wytłumaczyć? dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ochroniarz opublikował bardzo krótki film. Mężczyzna pracował w odizolowanym miejscu na nocnej zmianie. Po tym, co zobaczył, postanowił, że nigdy więcej nie przyjdzie pilnować tego obiektu w nocy.
Bak burada fark ettim. Dışarı çıktım. Baktım kayboldu. Burada kayboldu. Ondan sonra ne koşturdum içeri.
Mężczyzna nie zauważył niczego dziwnego, dopóki nie przyjrzał się podglądowi z kamery. Natychmiastowo zauważył dziwną postać stojącą kilka metrów od jego stanowiska. Wychodzi na zewnątrz, aby spytać się tej osoby, co tutaj robi, ale nie był w stanie, ponieważ najwyraźniej to coś zniknęło. Możemy zobaczyć, że unosi się w powietrze, po czym nagle znika. trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku hotel położony na wsi w Ameryce Łacińskiej udostępnił film przedstawiający coś dziwnego. Miejsce, o którym mowa, znane jest pod nazwą Huche Tek i chociaż niewiele ludzi tutaj przyjeżdża, to pracownicy dość często sprzątają pokoje, w których nikt nie przebywa. Wchodzą do jednego z nich i odkrywają, że jest on zdemolowany. Początkowo obstawiali, że być może ktoś się włamał, ale nic nie zostało skradzione. Pewnego dnia pracownicy zauważyli, że ktoś znajduje się w pokoju, w którym nikogo nie powinno być. Jeden z nich wyciągnął telefon i nagrywa to.
Me dijo que Se veía una persona en la habitación treinta. Y le dije, no. Y me dice, ¿está ocupada? Le digo, no, no la, se desocupó en la mañana y no hay nadie. Yo misma fui a ventilar esa habitación. Y ahorita que voy pasando por acá me doy cuenta que sí es cierto, se ve una... Se ve como que si estuviera, alguien se estuviera asomando en la ventana. Vamos a ver qué es lo que pasa. Vamos a ver qué hay ahí, pero se supone que no hay nada. Y sigue ahí viéndose. Aquí más cerquita. Aquí más cerquita. Sí, miren, ahí se ve, se alcanza a ver una cara, unos ojos. Vamos a ver. Vamos a ver a esa habitación. Estamos subiendo las escaleras porque este, ah, desde ahí es donde estábamos viendo que se veía. Aquí ya no se ve nada, a lo mejor por el reflejo de la luz. Y vamos a ver en la habitación. Aquí está la cama, porque esta es una habitación pequeña. Aquí pues no se ve nada. Y aquí está la tele, donde está, donde estábamos, donde se supone que se veía, pero no se ve nada. No entiendo qué, por qué se ve. ¡Ah! ¡Ay!
Po zbliżeniu się do pomieszczenia, w oknie możemy zauważyć przerażającą twarz. Niektórzy zasugerowali, że był to człowiek, inni sądzą, że jest to coś paranormalnego. Jednak nie zmienia to faktu, że twarz tej postaci wygląda, jakby była wyciągnięta z horroru. Po wejściu do środka tej tajemniczej postaci tam nie ma.